Witajcie, kochani. Mam nadzieję, że jesteście zdrowi i nie wychodzicie z domu. A tymczasem zapraszam Was na jedną z moich ulubionych ostatnio książek pod tytułem Ja i moja siostra Klara. Zapraszam. Prawdopodobnie mnie znasz. Spójrz, to jestem ja, a to jest moja siostra, Klara. Nie powinieneś nas mylić i myśleć, że jest na odwrót. Jest tak, jak powiedziałem na początku. Klara to Klara, a ja to ja. Czasami nas mylą. My też czasem się mylimy. I kiedy mama pyta mnie, kto wyjadł lody z lodówki, odpowiadam, że to Klara, chociaż ja też je jadłem. A kiedy mama pyta Klarę, kto wyjadł lody z lodówki, ona odpowiada, że to ja, chociaż ona też je jadła. Zresztą <laughs> każdy może zobaczyć dwie łyżki. Nie wiem, dlaczego Klara tak odpowiada. Ja tak odpowiadam dlatego, że Klara je więcej ode mnie. Ma taką buzię, dużo większą od mojej. Za to ja jem szybciej. Tylko że nikt o tym nie wie. Tort. Pewnego razu przyszła do mnie Klara i spytała: wiesz, co jest w kuchni? Wcale nie chciałem wiedzieć, ale skoro już spytała, odpowiedziałem: co takiego? Tort. Taki? Spytałem i narysowałem na kartce tort. Nie, dużo większy i o wiele ładniejszy. Taki? Spytałem i narysowałem jeszcze większy i jeszcze ładniejszy tort. Jeszcze większy, powiedziała Klara, z bitą śmietaną i czekoladą na wierzchu. Nie wierzę. Chcesz zobaczyć? Tak, bardzo. No to chodź do kuchni. Ale się zdziwisz. Jest w lodówce. Poszliśmy do kuchni. Klara otworzyła lodówkę. Wszystko się zgadzało. W środku stał wspaniały, wielki tort z bitą śmietaną i czekoladą na wierzchu, udekorowany kandyzowanymi wiśniami. Aż nam ślinka napłynęła do ust. Staliśmy i podziwialiśmy tort, gdy do kuchni weszła mama. Hej, wy dwoje, powiedziała, żebyście mi przypadkiem nie ruszali tego tortu. Dzisiaj będziemy mieć gości. Przyjdą ciotka Emma i ciotka Greta. Ten tort jest dla nich. Wy swój kawałek dostaniecie dopiero po południu. Zrozumiano? Tak, mamo, odpowiedzieliśmy. Dzisiaj będziemy mieć gości. Przyjdą ciotka Emma i ciotka Greta. Tort jest dla nich, a my swój kawałek dostaniemy dopiero po południu. Bardzo dobrze, powiedziała mama, zamykając lodówkę.
Potem spojrzała na zegarek i jęknęła. O Boże, prawie zapomniałam o wizycie u lekarza. Dzieci, muszę teraz wyjść. I wyszła. A my zostaliśmy w domu. Klara i ja. Bawiliśmy się w swoim pokoju, aż do momentu, gdy Klara powiedziała: chodźmy do kuchni. Po co? Sprawdzimy tylko, czy tort ciągle tam jest, bo może ktoś go ukradł. Kto miałby go ukraść? Jak to kto? Złodziej. Na taki wspaniały tort miałby chrapkę każdy złodziej na świecie. Nie widziałeś, że okno w kuchni było otwarte? Poszliśmy oboje do kuchni. Rzeczywiście, okno było uchylone. Klara otworzyła lodówkę i odetchnęliśmy z ulgą. Tort był na miejscu. Klaro, powiedziałem natychmiast, bo zobaczyłem, jak zaświeciły się jej oczy. Nie ruszaj tego tortu. Dzisiaj będziemy mieli gości. Przyjdą ciotka Emma i ciotka Greta. Tort jest dla nich. My swój kawałek dostaniemy dopiero po południu. Wcale nie mam zamiaru go ruszać, oburzyła się Klara. Pomyślałam tylko, że może jest zepsuty, a wtedy obie ciotki otrują się i umrą. Dostałem gęsiej skórki. Co ty mówisz? Wcale nie jest zepsuty. Nie wiadomo. Z tej strony wygląda trochę podejrzanie. I myślisz, że jest zepsuty? Właśnie tak. A kiedy ciotki go zjedzą, to się zatrują i umrą. Ale gdzie umrą? Jak to gdzie? U nas, w salonie, na nowej kanapie, jedna po drugiej. Znowu dostałem gęsiej skórki. Co my teraz zrobimy? Spytałem ze strachem. No cóż, powiedziała Klara, poświęcimy się. Spróbujemy tortu z tej jednej podejrzanej strony, ale bardzo ostrożnie. Dobrze, westchnąłem. Poświęcimy się. Wyjęliśmy tort z lodówki. Spróbowaliśmy odrobinę z podejrzanej strony, ale na szczęście nie wykryliśmy niczego niepokojącego. Klaro, powiedziałem z ulgą, bądź spokojna, tort jest dobry, smakuje wspaniale. Ciotki są uratowane. Mhm, tak, zgodziła się Klara. Z tej strony jest jeszcze dobry, ale co z resztą?
Spróbowaliśmy więc tortu dokładnie ze wszystkich stron. W dalszym ciągu nie stwierdziliśmy niczego niepokojącego. Klaro, powtórzyłem, tort jest dobry ze wszystkich stron. Nasze ciotki bardzo się ucieszą. Mówię ci, będzie im bardzo smakował. Tak, przyznała Klara. Z brzegu jest jeszcze dobry. Ale przecież każdy wie, że torty z bitą śmietaną i czekoladą psują się od środka. W takim razie, westchnąłem, spróbujmy także trochę ze środka. Po czym łyżka za łyżką wygrzebaliśmy sporą dziurę w torcie, aż do samego spodu. Niestety, właśnie wtedy weszła mama. Z początku nie mogła uwierzyć w to, co zobaczyła. 3 razy obeszła tort dookoła, zanim odzyskała mowę. To ruina, a nie tort. Tej kupy kremu nie mogę postawić na stole. Wy dwoje jesteście jak wiecznie głodne prosiaki. No proszę, jedzcie, jedzcie dalej, dopóki nie pękniecie. Skoro mama tak powiedziała, cóż mieliśmy robić? Jedliśmy dalej, aż do końca. Niestety zaraz potem rozbolały nas brzuchy. Okropnie rozbolały. Leżeliśmy koło siebie na łóżku, ja i moja siostra Klara. Od początku wiedziałem, stęknęła po pewnym czasie Klara. Tort był jednak zepsuty. Wujek Toni. Klara i ja mamy wujka. Nazywa się Toni, a wygląda mniej więcej tak. Bardzo go lubimy. Klara twierdzi, że lubi wujka Toniego o wiele bardziej niż ja i rozkładając szeroko ręce pokazuje o tak bardzo. Ja też pokazuję, jak bardzo kocham wujka, ale niestety jestem mniejszy i mam krótsze ręce. Okropnie mnie to złości. Wygląda to tak, jakby Klara rzeczywiście lubiła wujka bardziej niż ja, tylko dlatego, że ma dłuższe ręce. A jej przecież chodzi o pieniądze. To jasne jak słońce. Kiedyś też będę miał takie długie ręce i wtedy to Klara będzie się złościć. Zawsze, gdy się z nim spotykamy, wujek Toni daje nam po złotówce. Czujemy się cudownie, kiedy oboje mamy tak dużo pieniędzy. Idziemy wtedy na lody. Dlatego bardzo się cieszymy, gdy wujek nas odwiedza. Codziennie pytamy: mamo, kiedy znowu przyjdzie wujek Toni? Niestety wujek przychodzi do nas tylko raz w tygodniu. Pewnego razu, gdy znowu o to spytaliśmy, mama odparła: już niedługo będziecie mogli widywać w naszego wujka codziennie. Wynajął sobie mieszkanie w naszym domu na 5. piętrze.
Rany, ale się ucieszyliśmy. Pomagaliśmy wujkowi przy przeprowadzce i nosiliśmy jego książki. Ma ich mnóstwo, bo jest studentem. Uczy się każdego dnia i kiedyś będzie bardzo mądry. Po przeprowadzce znowu dostaliśmy po złotówce. Z radości, że wujek Toni zamieszkał w naszej kamienicy, nie mogliśmy prawie spać. Rano pognaliśmy do niego. Puk, puk! Dzień dobry, wujku Toni! Roześmiał się i dał nam po złotówce. Natychmiast pobiegliśmy kupić sobie lody. Następnego ranka przez pół godziny pukaliśmy do wujka Toniego. Nie było go w domu. Ciotka Emma wróciła z zakupów i powiedziała, że wyszedł bardzo wcześnie na uniwersytet. Poczekamy, postanowiła Klara. Kiedyś musi wrócić. Usiedliśmy pod drzwiami i czekaliśmy. Czekaliśmy. Ale nie wrócił. Co za pech! Postanowiliśmy, że jutro pójdziemy do niego przed śniadaniem. Tak też zrobiliśmy. Był jeszcze w domu. Dzień dobry, wujku Toni. Roześmiał się jak zwykle i dał nam po złotówce. Podziękowaliśmy i pobiegliśmy kupić sobie lody. Następnego dnia była sobota. Poszliśmy na piąte piętro. Dzień dobry, wujku Toni. Dzień dobry, odpowiedział, ale się nie roześmiał. Wiecie, dzieci, bardzo mi przykro, ale nie mam dzisiaj pieniędzy. Klara i ja szliśmy do swojego mieszkania z zawieszonymi głowami, rozmyślając. I nagle Klara powiedziała: wiesz co? Rozbiję swoją skarbonkę. To ja też, powiedziałem od razu. Szybko zbiegliśmy po schodach, wpadliśmy do naszego pokoju i rozbiliśmy skarbonki. Klara swoją, a ja swoją. Wyjęliśmy pieniądze i pobiegliśmy znowu na górę do wujka Toniego. Zapukaliśmy. Czego jeszcze chcecie, dzieciaki? Zapytał wujek, gdy otworzył drzwi. Niczego, odpowiedzieliśmy i daliśmy mu pieniądze. To dla ciebie, wujku Toni, cała masa złotówek, żebyś ty też mógł sobie coś kupić. I szybko zbiegliśmy po schodach. Miłość jest ślepa. Wujek Toni ożenił się ze studentką. Na początku była bardzo szczupła. Wkrótce jednak zaczęła robić się coraz grubsza i grubsza. Klara i ja martwiliśmy się bardzo o wujka Toniego. Jeśli jego żona będzie jeszcze większa, to niedługo zabraknie dla niego miejsca w łóżku. Ona musi schudnąć, powiedziała Klara. Powinien chować przed nią jedzenie.
Natychmiast postanowiliśmy powiedzieć wujkowi, że powinien chować jedzenie przed swoją żoną, ale niestety nie było go w domu. Wyjechali razem na wakacje. Gdy wrócili, była jeszcze grubsza. Najgorsze było to, że wujkowi w ogóle to nie przeszkadzało. W dalszym ciągu spacerowali, trzymając się za ręce. Biedny wujek Toni. Miłość jest ślepa, stwierdziła Klara. Pewnego razu przy śniadaniu mama powiedziała do taty. Dziś po południu będzie program. Jak schudnąć 3 kilo w 2 tygodnie. Koniecznie muszę go obejrzeć. Klara i ja pobiegliśmy natychmiast do wujka Toniego. Wujku Toni, wujku Toni, powiedzieliśmy. Dziś po południu będzie program. Jak schudnąć 3 kilo w 2 tygodnie. Twoja żona musi koniecznie go obejrzeć. Dlaczego? Spytał wujek. No bo jest to wiele za gruba. Niedługo będzie najgrubsza na naszej ulicy. Aha, o to wam chodzi, powiedział wujek Toni. Ale to tylko dlatego, że nosi w brzuchu nasze dziecko. Jakie dziecko? Spytaliśmy. Nasze dziecko, jej dziecko i moje, powiedział wujek Toni. A co to dziecko tam robi? Chciałem wiedzieć. Śpi, wyjaśnił wujek. Śpi i rośnie, a pewnego dnia obudzi się i urodzi. Wtedy moja żona będzie taka szczupła jak kiedyś. Rany! Co za historia! Klara i ja, schodząc po schodach, przyrzekliśmy sobie, że nikomu nie powiemy o tym ani słowa. Poczekamy, aż urodzi się dziecko. To dopiero będzie niespodzianka. Tym bardziej, że w naszym domu pewnie nikt nie ma pojęcia, dlaczego żona wujka Toniego zrobiła się taka gruba. Jak uświadomiliśmy ciotkę Florę. Wujkowi Toniemu urodziło się dziecko, a dokładniej to żona wujka Toniego je urodziła. Słodkiego, małego dzidziusia. A było to tak. Pewnego ranka, gdy siedzieliśmy sami w domu i czekaliśmy na naszą gosposię, ciotkę Florę, pod nasz dom z głośnym ija, ija, ija zajechała karetka pogotowia. Klara i ja natychmiast przykleiliśmy nosy do szyby. Oboje uwielbiamy karetki i samochody policyjne, zwłaszcza gdy robią ija, ija, ija i do tego błyskają niebieskim światłem. Kiedyś, gdy dorosnę, też będę jeździł takim autem.
Na pewno ktoś jest chory, oświadczyła Klara. Zawsze, gdy przyjeżdża karetka pogotowia, to znaczy, że ktoś jest chory. I nagle zobaczyliśmy, jak dwaj sanitariusze niosą do karetki żonę wujka Toniego. Na noszach! Wujek Toni biegł za nimi z zatroskaną miną. Na pewno pękła, stwierdziłem. W ostatnich dniach zrobiła się jeszcze grubsza. Wczoraj widziałem ją na klatce schodowej i pomyślałem, że długo to nie potrwa. No i stało się. Pękła. Nie, zaprzeczyła Klara. Nie pękła. Na pewno urodziła dzidziusia. A ja myślę, że pękła. Upierałem się przy swoim. Ponieważ żona wujka Toniego była przykryta grubym kocem, nie mogliśmy ustalić, czy pękła, czy urodziła dzidziusia. Tak więc trwaliśmy w niepewności aż do południa. Wtedy właśnie zadzwonił telefon. Dzwonił wujek Toni i chciał rozmawiać z mamą. Mamy nie ma w domu, oświadczyła Klara. Będzie dopiero wieczorem. Już chciałem pocieszyć wujka Toniego z powodu pękniętej żony i powiedzieć mu, że na pewno znajdzie sobie nową, szczuplejszą, kiedy wujek nagle oznajmił. Dzieci, urodził nam się dzidziuś. Mała córeczka. Nazywa się Zuzia. Waży 4,5 kilograma i jest śliczna. Po czym odłożył słuchawkę. Ale się ucieszyliśmy. Klara natychmiast wyciągnęła wagę kuchenną i postawiła na niej dwie pełne butelki piwa. Następnie dołożyliśmy wszystkie ziemniaki, które udało nam się znaleźć, i największą lalkę Klary, Balbinę. Jednak wszystko dopiero gdy dołożyliśmy marchewkę, waga wreszcie pokazała 4,5 kilograma. Następnie zapakowaliśmy wszystko do torby, butelki z piwem, ziemniaki, balbinę i marchew i na zmianę nosiliśmy po mieszkaniu. Chcieliśmy sprawdzić, czy udźwigniemy dzidziusia, kiedy już przyjedzie do domu. Po pół godzinie jęknąłem zmęczony. Ale ten dzidziuś jest ciężki. Też tak myślę, zgodziła się Klara. To dlatego żona wujka Toniego była taka gruba. Naprawdę myślisz, że dziecko było u niej w brzuchu? Jasne, prychnęła Klara. Każdy to przecież wie. I roześmiała się z wyższością, tak jakby zawsze o tym wiedziała. No a przecież ja też byłem przy tym, kiedy wujek Toni nam to opowiedział. Ostatnio Klara często się tak zachowuje.
Nie, nie każdy o tym wie, zaprotestowałem. Ciotka Flora na przykład wcale nie wie. Gdy kiedyś spytałem, skąd się biorą dzieci, zrobiła się cała czerwona, a potem powiedziała, że dzieci kupuje się w sklepie. Naprawdę? Słowo honoru. Nie wierzę, powiedziała Klara. Możemy ją zaraz o to spytać. W tym momencie zadzwonił dzwonek u drzwi. To była ciotka Flora. Natychmiast zabrała się do pracy i poszła sprzątać łazienkę. Ja i moja siostra Klara wśliznęliśmy się za nią. Ciociu Floro, zaczęła Klara poważnie, chcemy cię o coś zapytać. O co chodzi? Zdziwiła się ciotka Flora. Idźcie lepiej do swojego pokoju i dajcie mi pracować. Ciociu Floro, skąd się biorą dzieci? Skąd się biorą dzieci? Zająknęła się. Nie macie innych pytań? Nie mamy, powiedziała Klara. Chcemy wiedzieć, skąd się biorą dzieci. O, wasza mama z pewnością będzie chciała wiedzieć, dlaczego nie skończyłam sprzątania, fuknęła ciotka Flora i zrobiła się cała czerwona. Wtedy jej powiem, że nie mogłam skończyć, bo zadajecie mi za dużo pytań. Ciociu, oznajmiłem pojednawczo, wskazując na Klarę. Ja już jej powiedziałem, że dzieci kupuje się w sklepie, ale nie chciała mi wierzyć. O właśnie, przytaknęła z ulgą ciotka Flora. Właśnie tak, dzieci kupuje się w sklepie, leżą tam na półkach i każdy, kto chciałby mieć jedno, może je sobie kupić. Wtedy Klara z niewinną miną powiedziała: wcale nie. Słyszałam, że to bociany przynoszą dzieci. No, niektóre dzieci przynoszą bociany, a niektóre kupuje się w sklepie, powiedziała ciotka Flora. Wyraźnie się spociła. Ale podobno, powiedziała chytrze Klara, podobno niektóre dzieci zawinięte w pieluszki rosną w ogrodzie jak kapusta. No, tak też bywa, potwierdziła słabym głosem ciotka Flora i wyczerpana oparła się o wannę. Niektóre rosną jak kapusta w ogrodzie. Klara spoglądała na ciotkę Florę i wyglądała przy tym jak kot naszej babci szykujący się do schwytania ptaszka. To nieprawda, krzyknęła znienacka. Wcale, a wcale. I jak nie wiesz, skąd się biorą dzieci, to ja ci, ciociu, powiem. Wcale nie rosną w ogrodzie, tylko w brzuchu swojej mamy. Tak jak dzidziuś wujka Toniego. Jego żona urodziła dziś córeczkę, która waży 4,5 kilograma. Potem Klara pobiegła do pokoju po torbę z butelkami piwa, ziemniakami, balbiną i marchewką. 4,5 kilograma, powiedziała z dumą. Tyle waży dzidziuś. Czy to nie fantastyczne?
Zostawiliśmy oniemiałą ciotkę Florę w łazience, żeby jakoś mogła dojść do siebie. To niełatwe w wieku 50 lat zostać tak nagle uświadomionym, westchnęła Klara. Z takimi rzeczami trzeba bardzo uważać. Po tygodniu żona wujka Toniego wróciła do domu. Była teraz bardzo szczupła, tak jak tego sobie życzyliśmy. A wujek Toni maszerował po schodach z dzidziusiem na ręku, taki dumny, jakby dzidziuś wyrósł w jego własnym brzuchu, a nie w brzuchu jego żony. I jak się podobało? Na dzisiaj to już koniec. Zapraszam na ciąg dalszy już jutro. Do zobaczenia!